Powoli się zbliżamy już do rozstrzygnięć i do rozgrywki szesnastki
I zapraszam Państwa na trzeci, ostatni mecz grupowy Dzików 2 z zespołem UKS Gim 92 Warszawa.
Top 16. I już wiemy, że w szesnastce zagrają Animals, Ochota i Sokoły 3 na 3, Legia Warszawa 2.
Z tej strony oczywiście nieprofesjonalne studio transmisyjne Akademii Młodych Dzików. Rzut sędziowski monetą.
I tak, na boisku numer 1 w tej chwili gramy mecz Mux Basket Warszawa z Polish Warszawa dwójką.
Piłka dla Gimu.
Mux pomarańczowe stroje jest jako gospodarz.
Nie.
Drugi mecz, który zaczynamy, to jest UKS Gim 92, Warszawa Ursynów i Dziki Dwójeczka.
Subskrybujesz kanał? Masz dzwoneczek? To powinieneś dostać powiadomienie.
Obie drużyny są gotowe, sędziowie gotowi, piłka jest, gramy.
Akademia Młodych Dzików.
I w ten sposób na tym etapie rozgrywek zostaną nam dwa mecze. Znicz Basket, Sokół Żubry 3 na 3 oraz Warsaw Basketball i Ochota Znicz Basket.
I zaczęliśmy mecz od niecelnego rzutu Gimu. Wiktor Skowronek. W meczu grają właśnie, jeśli o to chodzi, Maciej Skowronek, który rozpoczął celnym rzutem za 2 punkty.
Przypominam o trzech rzeczach. Pierwsza, sprzątnijcie po sobie te wszystkie butelki.
Michał Jasiński również celnie za 2 punkty, witaj się z Państwem.
Druga rzecz, zdjęcia będą dostępne na fanpage'u Warszawskiego Okręgowego Związku Koszykówki.
I Wiktor Wierzbowski. Zaś na parkiecie, na ławce rezerwowych na swoją kolej czeka Wojciech Zając.
To polubię, którego oczywiście zachęcam. Cała impreza współfinansowana ze środków samorządu mazowieckiego, marszałka.
Gim również celnie za 2, ale Michał Jasiński wchodzi pod kosz, zdobywa punkt i będzie miał szansę na podwyższenie rzutem osobistym.
A na koniec dodam, że każdy z Was uczestniczących dzisiaj w turnieju uzyskuje własne punkty nie tylko dla klubu, ale dla każdego z Was i przemieszcza się w rankingu. I później jak będziecie grali w następnych turniejach, to Wasze indywidualne punkty będą decydowały o tym, jak będziecie ustawieni w drabinkach rozgrywek.
Jest punkt.
Dlatego tak ważne jest, że dzisiaj są 24 zespoły i że wygrywacie czy zdobywacie punkty jako drużyna.
Punkt dla Gimu zaliczony. I jeszcze rzut osobisty. Tutaj mam dyskusję z jednym z kibiców Dzików. Jeśli Państwo chcą otrzymywać powiadomienia o wszystkim, co się dzieje na kanale, warto kanał zasubskrybować i ustawić powiadomienia przychodzące. Wtedy na pewno takiej transmisji jak ta obecna Państwo nigdy nie przegapią. To zbierze piłkę, zebrał Gim i punkt dla Gimu.
Michał. Skutecznie. 4-7 dla Dzików. 8,5 minuty do zakończenia meczu. Maciek, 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 nadal Maciek. Maciek, Maciek, punkt. Gim niecelnie, zebrał Wiktor. Gim. Podkosz. Punkt i jeszcze rzut osobisty. Niecelnie, ale zbiórka Gimu i poprawka już skuteczna. Wiktor do Michała, ten pod koszem. Tak jak Państwo widzieli, skutecznie. Faul Michała. Pierwszy rzut wykorzystany. Jeszcze jeden. Jest okazja do zbliżenia się na jedno oczko do Dzików. Ale szansa niewykorzystana, choć Gim utrzymuje się przy piłce. Za dwa niecelnie zebrał Wiktor. Michał, Maciek. Wojtek jeszcze chyba nie wszedł na parkiet. Teraz Maciek za dwa. W odpowiedzi Gim również za dwa. Czyżby kolejny wyrównany mecz Dzików? Tak to póki co wygląda, tylko 2 punkty różnicy. 7 minut 7 sekund do zakończenia meczu. Czy raczej do zakończenia regulaminowego czasu gry, bowiem, jak Państwo doskonale wiedzą, mecz może się zakończyć wcześniej. Czyli po zdobyciu przez któryś z zespołów 21 oczek. Póki co bliżsi tego osiągnięcia Dziki, aczkolwiek Gim nie chce ustąpić ani na krok Dzikom. I kwituje celny rzut Dzików celnym rzutem swoim. Teraz Michał nie, prawie udało się wywalczyć, ale brawo za walkę. Out czy faul?
Faul. Gim za 2. I zbiera Gim. Czy jeszcze jedna próba za 2? Tak jest. Też niecelna. Zbiera Michał. Maciek faulowany. Michał, oj, poszedł na przebój, ale zdobył punkty. I jeszcze szansę na punkt bonusowy. Będzie pierwsza zmiana w zespole Dzików i też chyba pierwsza w zespole Gimu. Jeszcze nie. Michał. Ale Gim za 2. I nadal tylko jeden punkt różnicy między zespołami. Wiktor. Celnie. 4 minuty meczu za nami. Wiktor zabrał podanie do Maćka, ale zbyt dalekie. Wychodzi Maciek z piłką na aut. I mamy pierwszą zmianę. Parkiet opuszcza Wiktor, w jego miejsce Wojciech Zając. Gim, na szczęście niecelnie. Maciek. 16 punkt dla Dzików. Gim ponownie niecelnie. Stara się rzucać za 2. W ten sposób nadrabiać naszą przewagę pod koszem. Aczkolwiek teraz rzut za 1. Piłka dla białych. 5 minut 18 sekund. Maciek za 2. Niecelnie. Gim też niecelnie. Wojtek. Do Michała. Ten oj, nieudany rzut. Szansa przed Gimem.
I przechwycona piłka. Michał. Niecelnie zbierze Gim.
Zapraszamy na boisko numer 1 kolejną parę.
I Gim za dwa równie niecelnie, więc tu mamy, proszę Państwa, festiwal nieudanych akcji. Z jednej, z drugiej strony.
Jest to Znicz Basket i Sokół Żółty 3x3. Znicz Basket, Sokół Żółty 3x3. Zapraszam na boisko numer 1.
Wygrali mecz młodzi? Wygrali. Mamy informację, iż nasi młodsi dzicy rocznika 2010 prowadzą w meczu z Eneą Basket Poznań na półfinałach Mistrzostw Polski, więc mecz się już zbliża ku końcowi, zostały sekundy tam, więc chyba mogę już pogratulować zwycięstwa zawodnikom 10 rocznika i trenerowi Kajty. A tymczasem my zdobywamy punkt, w końcu przełamujemy tą niemoc strzelecką, ale też i rewanżuje się tym samym Gim. Ładna zmyłka teraz Maćka, ale piłka podana w nogi, na szczęście w nogi zawodnika w niebieskim trykocie, ale teraz chyba faulowany Maciek. Niecałe 4 minuty do zakończenia regulaminowego czasu gry. Zablokowany Maciek. 2 punkty różnicy. To jest tylko jeden rzut, ale piłka dla nas w naszym posiadaniu i Wojtek przed szansą, brawo, przed szansą powiększenia tej przewagi wspólnie z Wiktorem po ładnym podaniu Wiktor zdobywa dla Dzików kolejny punkcik. Teraz błąd kroku. Więc wracamy do posiadania piłki, ale zanim to nastąpi, to krótka 30-sekundowa przerwa na prośbę zawodników GIM-u. Wygraliśmy? I już mam oficjalne potwierdzenie, że Akademia Młodych Dzików Warszawa rocznika 2010 5 punktami pokonała swoich kolegów z Enei Basket Poznań i wciąż liczy się w grze o finały Mistrzostw Polski U15. Kolejny mecz zagrają jutro z zespołem gospodarzy WKK Wrocław. Zapewne nie będzie to łatwy mecz, ale oczywiście liczymy na naszych chłopaków. A tymczasem wracamy do naszego meczu 3 na 3. 3 minuty 32 sekundy do końca czasu gry. Wiktor.
I punkt. A więc mamy dużą szansę, że ten mecz zakończy się przed czasem. Brakuje dwóch punkcików na koncie naszego zespołu, żeby tego dokonać. W obronie Michał i skutecznie odzyskał piłkę. Michał. Jeszcze tylko jeden punkcik. I kończymy to spotkanie. Ale zanim będziemy mieli szansę zdobyć punkt, to musimy obronić akcję. I mu nie udało się. Teraz tracimy. Dla kogo będzie piłka? Piłka dla niebieskich. A przepraszam, dla białych. Natomiast stało się to, co Państwo widzieli. I niecelnie, ale utrzyma się w posiadaniu piłki. Michał odzyska piłkę. Tak. Prawie. Ale to my przed szansą zwycięstwa. Michał. I kończymy ten mecz wynikiem 21 Dziki, 17 Gim. Dziękuję Państwu i zapraszam na mecze fazy pucharowej.
Teraz na 3 i zapraszamy
Kto przegrywa, ten odpada. Pierwszy swój mecz zagra zespół Dzików 2, który będzie grał w dodatkowej jakby fazie 1/16.
na ostatni mecz fazy grupowej. Warsaw Basketball jedynka i Opatów Basket. Zapraszam Państwa 2.
Natomiast Dziki
A drabinka, jeśli chodzi o 1/16, 1/8 to się uzupełnia.
1 będą później
Padło tutaj pytanie, dlaczego cztery zespoły od razu grają w 1/8.
grały.
Jest to wynik klasyfikacji punktów drużynowych, czyli zbioru punktów zawodników i cztery najwyżej sklasyfikowane przed turniejem drużyny miały odpowiednio grupę A, B, C, D. No i zwycięzca tych grup z automatu jest od razu w 1/8.
Ani są wizualna, tak to działa, takie są zasady.
Okej, nie wiem, czy Państwo słyszeli wyjaśnienie prezesa Strzewalskiego.
To jest bardzo podobna zasada jak w tenisie ziemnym.
Mamy w turnieju 24 zespoły, stąd żeby ułożyć drabinkę do finału musiała być rozegrana dodatkowa runda 1/16, tak jak powiedziałem. I cztery zespoły z pierwszych, znaczy tak, cztery zespoły z pierwszych czterech grup, w których grały zespoły najwyżej rozstawione, mają awans bezpośrednio do 1/8 turnieju, natomiast pozostałe zespoły, które awansują do dalszej fazy rozgrywek, muszą rozegrać fazę 1/16. Zatem na tą 1/16 Państwa zapraszam, dokładnie o której mecz naszych dzików nie wiem, trzeba spojrzeć do harmonogramu albo subskrybować i dzwoneczkować kanał. Dziękuję, do usłyszenia.